Witam serdecznie. Dzisiaj dzień dziewiętnasty i dzisiejszy dzień jest poświęcany, poświęcony wdzięczności. Życie w, z wdzięcznością za to, co się ma, za to, co się posiada. E, Wszechświat uwielbia nas obdarowywać, ale też uwielbia wdzięczność. Wyobraź sobie, że robisz jakiś prezent komuś. Ktoś coś bardzo chciał i dajesz mu to. I nagle widzisz, że ktoś jest niezadowolony, marszczy brwi, przyjmuje to albo mówi, hmm, tylko tyle? To za mało, ja chcę więcej. Nie podoba mi się to w takim wykonaniu bądź w takiej wersji. Jak ty możesz się czuć w takim momencie? Czy z chęcią podarujesz tej osobie w przyszłości kolejny prezent? Może z tym być problem, prawda? Więc bądźmy wdzięczni za to, co mamy. Bo jeżeli my okazujemy wdzięczność za to, co mamy, wszechświat obdarowuje nas wtedy, obdaruje nas jeszcze większą ilością. Więc dziękujmy za to, co mamy, za to, co mamy dostępne. Tu jest też kwestia tego, na ile my czujemy się warci, by dostać. Więc my często mamy, a może, może okazać się, że mamy jakieś poczucie, że moglibyśmy dostać coś więcej, że oczekiwania nasze są większe, a dostajemy tylko tyle. Ale to jest, to nie jest związane z tym, na co wszechświat decyduje się tobie dać, tylko z tym, na jakiej częstotliwości ty jesteś. Jak ty tak naprawdę wewnętrznie czujesz, że zasługujesz. Bo całkiem możliwe, że cel, który chcesz osiągnąć, bądź to, co chciałabyś, chciałbyś mieć, to wewnętrznie czujesz, że nie do końca jesteś tego wart, warta, więc nie dostajesz tego, nie osiągasz tego celu, nie, nie dostajesz tego prezentu, o który prosisz, bo wewnętrznie, energetycznie ty czujesz, że nie zasługujesz na coś takiego. Więc jeśli chodzi o wdzięczność, bądźmy też wdzięczni za wszystko, co mamy każdego dnia. Tak naprawdę moglibyśmy wymienić kilkadziesiąt rzeczy każdego dnia, za co jesteśmy wdzięczni. My bardzo zapominamy o wdzięczności, a ona jest bardzo ważna, ze względu na to, że nawet jeżeli mamy gorszy dzień, to wracając do wdzięczności, Zaczynamy zauważać, że wcale nie jest tak źle, że przecież mam wszystko, co w tym momencie potrzebuję. I nawet jeżeli pojawia się problem, to ponieważ napełniam się wdzięcznością za swoje życie, za to, co jest dookoła mnie, za to, co mam, e, za to, kim jestem, za to choćby nawet jak wygląda cały mój dzień, jak wygl- jaka pogoda jest za oknem i to wszystko, jak to się sklei w całość, to nagle się okazuje, że no nie jest tak źle. A problem zawsze można rozwiązać. I ja już kiedyś o tym wspominałam. Problem jest chwilowy. On nie trwa wiecznie. I jeżeli byś cofnęła się, cofnął się pamięcią do poprzedniego roku, co się wydarzyło powiedzmy w, w, lip, w lipcu tego i tego dnia, jaki miałaś, miałeś problem, to nie pamiętasz. I tak samo będzie z tym problemem aktualnym. On za niedługo zniknie. Za niedługo nie będziesz nawet pamiętać o tym, co się wydarzyło, z czym miałaś, miałeś trudność. A wdzięczność bardzo poprawia nasz nastrój, doprowadza do poczucia obfitości. My wtedy czujemy tą obfitość wokół siebie, że mamy wszystko. Mamy wszystko, co jest niezbędne. I wtedy, wiedząc o tym, że zasługuję, aby dostać więcej, wtedy mogę dostać więcej. Bo ja w to wierzę, ja wierzę wewnętrznie, że ja zasługuję. I chodzi też o podniesienie swojej wartości. Jeżeli my właśnie przez te całe trzy tygodnie podnosimy swoją wartość siebie, my tym bardziej się też otwieramy na tą obfitość z zewnątrz, na to, co ma do nas przyjść, na to, co ma wszechświat nam dać. My otwieramy się na więcej, bo my czujemy się wewnątrz warci tego. I bądźmy też wdzięczni za wszystkie lekcje w naszym życiu, za te trudności, problemy, które się pojawiły w naszym życiu, ponieważ każda z tych sytuacji to lekcja. To są takie małe artefakty, bądź i duże, skarby, które zbieramy, wrzucamy do swojego plecaka. I pewnego dnia okazuje się, że przy kolejnej jakiejś trudniejszej sytuacji my możemy wykorzystać ten artefakt, to doświadczenie z poprzedniej sytuacji. Więc po zakończeniu, powiedzmy, problemu, jakiejś trudności, usiądź sobie i wyciągnij wnioski, co pozytywnego możesz odnaleźć w danej sytuacji, która się wydarzyła. I za co możesz być wdzięczna sobie, albo co pozytywnego widzisz w tej sytuacji. Często jest tak, że pewne sytuacje, te negatywne, prowadzą nas do, do czegoś fantastycznego. Że musi się coś wydarzyć, aby pojawiło się to wspaniałe w przyszłości.
I tak samo często jakieś rzeczy się zakończają i my myślimy, że to jest koniec, że coś się strasznego dzieje w naszym życiu. Ale to jest właśnie zakończenie danej sytuacji, ale otwarcie się na nowy początek. I popatrzmy z wdzięcznością na te wszystkie sytuacje, czego one nas nauczyły, jakiego doświadczenia zdobyliśmy. We wszystkim doszukujmy się e, pozytywnych rzeczy, za które możemy być wdzięczni. Gdyby nie te sytuacje w Twoim życiu, te ciężkie, te nieprzyjemne, to nie byłabyś, nie byłbyś w tym miejscu. One by Cię nie popchnęły dalej do przodu. Nie byłoby wzrostu w nas. Nie wzrastalibyśmy dalej, nie uczylibyśmy się. Tylko te negatywne właśnie sytuacje powodują, że my się uczymy. One są dla nas lekcją. My się nie będziemy uczyć z tych super wygodnych sytuacji pozytywnych. My się będziemy uczyć właśnie, właśnie na porażkach, na trudnych sytuacjach życiowych. My z tego będziemy wyciągać wnioski, wyciągamy wnioski i idziemy z tym dalej, z tym doświadczeniem. Bierzemy te artefakty do naszego plecaka i idziemy dalej. Więc bądźmy wdzięczni za wszystko, co dzieje się w naszym życiu. I każdego poranka też, gdy wstajesz rano, podejdź do lustra. Tak jak um, robimy tą pracę z lustrem od, od praktycznie trzech tygodni, to podejdź też każdego dnia do lustra i podziękuj. Podziękuj za to, co masz, podziękuj sobie. Popatrz sobie głęboko w oczy i podziękuj sobie za to, co dokonujesz, za tą odwagę, za, za, to, za swój wygląd, za swój uśmiech i tak dalej, i tak dalej. Odnajduj pozytywy, za co możesz być sobie wdzięczna, wdzięczny. I dzisiaj będziemy pracować właśnie e, z lustrem w tym kontekście, więc e, najpierw, gdy rano budzisz się, jeżeli to nagranie oglądasz z rana, gdy się budzisz, to poleż jeszcze chwilkę w łóżku i możesz nawet zamknąć oczy i poczuć swoje łóżko. Poczuć, jakie jest miękkie, ciepłe, wygodne. I za to możesz być wdzięczny, wdzięczna. Podziękuj. Podziękuj, że mogłaś, mogłeś przespać się, przespać całą noc, za to, że mogłaś, mogłeś obudzić się w miękkim, ciepłym łóżku. Podziękuj za tą pogodę za oknem, za słońce, za śpiew ptaków, za wszystko, co w danym momencie zauważysz. Wszystko, co przyjdzie Tobie do Twojej świadomości. Podziękuj.
I dzisiaj rano podejdź do lustra, spójrz sobie głęboko w oczy. I Louise Hay tu proponuje, aby wypowiedzieć afirmację. Nawiąż kontakt wzrokowy ze sobą i wypowiedz do siebie afirmację. Jestem wdzięczna za mój piękny uśmiech. Jestem wdzięczna za to, że czuję się dziś idealnie zdrowa. Jestem wdzięczna, że mam pracę, do której mogę pójść. Jestem wdzięczna za przyjaciół, z którymi mogę się dzisiaj spotkać. To są drobne rzeczy, ale gdy my zauważamy je i, wypowie, i wypowiemy słowa dziękuję albo że jestem wdzięczna, to nabiera mocy. Nawet jeżeli nie lubisz swojej pracy, to i tak podziękuj, bo dzięki tej pracy masz fundusze na utrzymanie się, może na kupno żywności, na opłaty. Doceniaj to, co masz, a dostaniesz więcej, dostaniesz coś lepszego, ale najpierw doceń ten prezent, doceń to, co masz w tym momencie, aby otworzyć się na więcej, aby się nie blokować. I przede wszystkim zwracać uwagę, czy ja czuję, że zasługuję na więcej, czy ja czuję, że zasługuję na coś lepszego. Głęboko w siebie się wsłuchać. I dzisiaj na zadanie domowe, pisemne, zacznij prowadzić dzienniczek wdzięczności, czyli zakup sobie osobny notes, zeszyt. Nie musi być duży, może być kieszonkowy, kieszonkowy notes. I codziennie pisz wdzięczności. Wypisz przynajmniej dziesięć rzeczy każdego dnia, za co jesteś wdzięczna, wdzięczny i napisz też do tego afirmację. Możesz też czytać te afirmacje, wypowiadać te afirmacje przed lustrem każdego dnia. Więc to jest taka praktyka codzienna, która bardzo zmienia nasze życie. Bardzo polecam, sama to stosuję od bardzo długiego czasu już, od kilku lat i naprawdę nastraja bardzo pozytywnie, bo nawet w tych gorszych momentach, gdy zdajemy sobie sprawę z tego, co tak naprawdę mamy, to my nie czujemy już tego braku, nie czujemy, że jest nawet ta, ta, ta ciężka sytuacja tak ciężka, jak my ją wcześniej widzieliśmy. Ponieważ widzimy, że mnóstwo rzeczy jest wokół nas i mnóstwo rzeczy my mamy i to nie chodzi o fizyczne rzeczy, O też o te, te duchowe, to w nas co jest, to, co, to piękno, które my w sobie mamy i nosimy. Więc wypisywać. Nie chodzi tylko o te fizyczne rzeczy. Wypisuj też, co, za co jesteś wdzięczna, to co masz w sobie, co w sobie dobrego widzisz i to też przy okazji będzie podnosiło Twoją wartość. Będziesz mieć lepsze samopoczucie. I to też jest odnajdywanie tych cennych skarbów, które w sobie mamy. A jest ich mnóstwo, tylko ponieważ my patrzymy na siebie bardzo krytycznie, to my tego nie widzimy. My wytykamy sobie tylko błędy, my widzimy tylko w sobie to, co jest złe, brzydkie, niefajne. A chodzi o to, żeby odkopać to, co jest piękne. A tych skarbów mamy mnóstwo w sobie. Więc na dzisiaj to tyle. Zapraszam Was jutro na kolejne nagranie. Będzie to dwudziesty dzień naszego wyzwania. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i kliknąć lajka. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia jutro. Pa, pa.